Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na vloga, w którym będę mówiła o dwóch książkach. Pierwszą z nich jest Hyperion Dana Simmonsa. Jest to powieść z gatunku science fiction, właściwie już klasyk science fiction. Ona jest dosyć, dosyć gruba i myślę, że nie będzie to łatwa lektura, ale jestem bardzo zaintrygowana. Przywiozłam ją już jakiś czas temu z domu rodzinnego i, i leżała sobie trochę i czekała na swój moment, ale coraz bardziej ona mnie ciekawi, więc ym, zaczęłam czytać i dosłownie jestem gdzieś na trzydziestej stronie i już wiem, że prawdopodobnie będę to czytała bardzo, bardzo długo, bo język nie jest zbyt prosty. Historia będzie raczej z gatunku tych, tych zawiłych i takich, które będą wymagały od nas dużego skupienia. Książka rozpoczyna się od prologu, w którym nasz póki co główny bohater konsul zostaje wezwany do powrotu na Hyperion, bo Hyperion jest planetą, i ma odbyć pielgrzymkę do, do grobowców takiej mitycznej istoty, która się nazywa Hyżwar. Hyżwar jest jakby właśnie taką, takim bytem, bóstwem może, on ma nawet swój kościół. Nie wiemy zbyt wiele na jego temat i mam nadzieję, że jego postać będzie, będzie tutaj bardziej rozwinięta już wkrótce, bo jestem ciekawa. Później poznajemy kolejnych pielgrzymów, ich jest w sumie siedmioro i konsul wie, że jednym, że jakby wśród tych pielgrzymów jest agent nieprzyjaciół. I ciekawą bardzo koncepcją jest to, że ci pielgrzymi, kiedy już dotrą do Hyżwara, mogą wystosować jedną prośbę do niego i tylko jeden z nich zostanie wysłuchany, a reszta umrze. Także zobaczymy, jak mi się to będzie czytało. Daję sobie dużo luzu. Daję sobie na to naprawdę dużo czasu, bo nie ma sensu się z tym śpieszyć i nie ma sensu na siebie wywierać presji, bo po prostu to nie będzie łatwa wcale lektura. A druga książka to To, co zostawiła Ellen Marie Wiseman. Wydaje mi się, że to jest mm, thriller, ale takiego raczej mniejszego kalibru. To jest historia prowadzona dwutorowo. Pierwsza linia czasowa to jest teraźniejszość, mniej więcej nasze czasy i tam główną bohaterką jest Izzy, która jest młodą dziewczyną, niestety już po przejściach, ponieważ jej matka zostaje zamknięta w szpitalu psychiatrycznym bodajże albo w więzieniu, ponieważ zastrzeliła ojca Izzy. No i Izzy średnio radzi sobie, szczerze mówiąc, z tymi wydarzeniami. Jest strasznie wkurzona na swoją mamę. Jest w niej dużo buntu, dużo niezrozumienia i w sumie nie chce za bardzo mieć z nią nic wspólnego. Ona tylko ma nadzieję, że, że jest jakieś dobre wytłumaczenie dla tego, co, co matka zrobiła. I ona ma nadzieję, że właśnie tym wytłumaczeniem jest szaleństwo. Natomiast druga linia czasowa to jest mniej więcej, to jest początek dwudziestego wieku i jest to historia Klary, która również jest młodą dziewczyną i mieszka w bardzo apodyktycznym domu z apodyktycznym ojcem, który, no powiedzmy, aranżuje taką sytuację, Aha, bo co ważne, co istotne, on nie akceptuje chłopaka, w którym Klara się zakochała. No i właśnie aranżuje taką sytuację, w wyniku której Klara zostaje zamknięta w przytułku dla obłąkanych. Jak można się spodziewać, Klarze nic nie dolega, tylko po prostu jej ojciec nie akceptuje pewnych jej wyborów. Na razie jestem całym sercem zaangażowana w wątek Klary. Początek jakby tego wątku Izzy średnio mnie interesuje, no ale zobaczymy, mam nadzieję, że później się trochę bardziej zaangażuję, ale na razie tak, na razie Klara jest zdecydowanie tą warstwą tej historii, którą chcę poznać bardziej. Przychodzę z małym update'em. Hyperiona nie ruszyłam, no bo nie miałam na niego w ogóle ochoty i wiem, że muszę mieć dosyć skoncentrowany umysł, żeby, żeby go czytać. A jeśli chodzi o to, co zostawiła, no to jestem prawie w połowie i tak jak początek średnio mi się podobał, trudno mi było się wgryźć w tę historię i jakoś zaprzyjaźnić się z bohaterami, a właściwie ja się zaprzyjaźniłam tylko z jedną z dwóch bohaterek, o czym powiem za chwilę. Czyta się to teraz o wiele, o wiele lepiej. Ja nie przepadam za wątkiem Izzy i nie mam do niej samej w ogóle żadnych zastrzeżeń, bo uważam, że to jest dziewczyna z werwą, z ikrą i z jajami i ona da się lubić. I też nie chciałabym, żeby wyszło jakoś tak, że ja nie mam empatii względem niej, bo mam, a jej życie naprawdę nie jest usłane różami. Ale po prostu ten wątek w tych czasach, bo to się dzieje w czasach nam współczesnych, średnio mnie interesuje. Mamy tutaj dużo problemów takich, wiecie, około szkolnych, em, takich międzyludzkich, y, nastolatkowych typowo. I mnie to po prostu nie angażuje za bardzo. Natomiast wątek Klary od samego początku y, ma moją dużą uwagę i bardzo kibicuję tej dziewczynie, chociaż boję się, że niestety nie będzie to wcale y, historia z happy endem, ale no zobaczymy, co będzie dalej. I dotarłam w tym momencie do dość dużego zwrotu akcji.
I ten moment każe nam przewartościować wszystko, co już wydaje nam się, że wiemy na temat tej dziewczyny i na temat jej historii. Chociaż szczerze mówiąc, ja jeszcze mam pewne wątpliwości, czy to naprawdę tak, a nie inaczej się okazało, czy to jest tylko pewien zabieg e, autorki. I coś mi mówi, coś mi każe przypuszczać, że, że to jest jednak, że to jest jednak kłamstwo. Ale zobaczymy. Też nie chcę zdradzać za dużo, bo chcę, żebyście też sami mieli frajdę z czytania tej książki, bo muszę przyznać, że pomimo tego, że ona ma wady i nie do końca wszystko mi w tej historii pasuje, to czyta się to niezwykle dobrze, bawię się świetnie i chociaż sama konstrukcja tej książki, może i język i pewne wybory fabularne mi się nie podobają, to na pewno to będzie coś, co ja zapamiętam, bo historia Klary już mi gdzieś tam zapada mocno w serce, a podejrzewam, że jak dojdę do końca i będę wiedziała, jak już wszystkie wątki się potoczą, to, to tym bardziej ona mi, ona mi w to serce zapadnie, chyba że zakończenie mi się po prostu zupełnie nie spodoba. Ale liczę na to, że tak nie będzie. Przychodzę, żeby zakończyć już tego vloga i podsumować to, co przeczytałam. Jeśli chodzi o Hyperiona, to myślę, że trochę się pospieszyłam z mówieniem Wam o tym, bo ja naprawdę tę książkę tylko liznęłam i na razie zostawiłam. Interesuje mnie w tym momencie dosłownie tysiąc innych, ale wiem, że będę do niego wracać, bo nadal jestem go bardzo ciekawa. Ale za to udało mi się skończyć to, co zostawiła. Mi się bardzo ta książka podobała. Zdecydowanie mocniejszą stroną jest według mnie wątek Klary, bo nie dość, że mnie bardzo wciągnął, to mnie jeszcze bardzo poruszył. To była taka typowo moja historia. Natomiast jeśli chodzi o wątek Izzy, to uważam, że tam nastąpił w pewnym momencie pewien przesyt yy, nieszczęśliwych sytuacji, yy, które, które dotykają bohaterów i przez to ta książka straciła dosyć mocno na, na wiarygodności. I to mi dosyć mocno przeszkadzało, bo po prostu czuło się tam jakiś rodzaj fałszu. Można też zarzucić, że ta książka ma odrobinę zbyt może hollywoodzkie zakończenie i pomimo tego, że ja chciałam, żeby tak się wydarzyło, to Nie podobało mi się. Może sposób opisania tego mi się nie podobał, w każdym razie na to, na to zwróciłam uwagę. Generalnie była to bardzo dobra książka na ten moment, na ten moment mojego czytelniczego życia i ten moment w roku, bo bawiłam się bardzo dobrze i pomimo swoich mankamentów mam poczucie, że ta książka ze mną zostanie na dłużej. Więc to już by było na tyle. Teraz mi się coś kołacze po głowie, że ta autorka napisała jeszcze jedną książkę, ale nie mogę sobie w tym momencie przypomnieć. Pamiętam okładkę, ale nie wiem, czy to jest tej samej autorki, ale jeżeli wiecie, czy ona popełniła coś jeszcze, to dajcie znać, bo w sumie chętnie bym spróbowała jeszcze jakąś jedną pozycję, bo to było naprawdę, naprawdę dobre i naprawdę ciekawe. A teraz już się z Wami żegnam. Jak zwykle zapraszam Was na Instagrama, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Cześć!